Co mam powiedzieć o tym? Cześć! W dzisiejszym odcinku robię unboxing przenośnej niszczarki do kotów marki Xiaomi. Zaczynamy! Cześć! Dzisiaj robię unboxing drukarki do zdjęć od Xiaomi. Zaczynamy! Dawniej było tak, że jak jechało się na wakacje albo miało się urodziny, to ktoś miał ze sobą aparat z kliszą, cykał foty, potem szło się na miasto je wywołać i po jakimś tygodniu cała rodzina mogła wspólnie przeglądać fotografie, które następnie trafiały w albumach i teraz jako dorośli czasem odwiedzamy naszych staruszków i możemy sobie je oglądać. No ale te czasy już minęły, bo wszyscy cykają zdjęcia lustrzankami, kompaktowymi aparatami albo telefonami. No i te zdjęcia po jakimś czasie znikają, bo już nie mamy miejsca na naszych kartach i dyskach. Kilka lat temu moda na tego typu zdjęcia wróciła i ludzie wydają kupę kasy, kupując Polaroidy albo Instaxy. No i firma Xiaomi wyszła naprzeciwko swoim klientom i wypuściła drukarkę do zdjęć, które robimy za pomocą naszego smartfona. Czy warto ją kupić? Zobaczymy. Zaczynam unboxing. Pudełko jest niewielkie, tak jak i sama drukarka. Sprzęcik waży 181 gramów, czyli waży mniej więcej tyle, co taki zwyczajny smartfon. To co? Otwieramy. Uwielbiam otwieranie i już mam zrujnowane paznokcie. O, jest. W środku oprócz instrukcji jest drukarka, kabel z końcówką micro USB, no i arkusze do zdjęć. One są wykonane w technologii Zinc, czyli drukarka nie ma w sobie tuszu i pod wpływem temperatury pojawiają się na arkuszu kolory. I w ten sposób mamy zdjęcia gotowe. Tu jest jeszcze instrukcja, jak zapakować papierek. Dobra, jeżeli chcemy sobie wpakować ten papier, najpierw musimy otworzyć drukarkę. O, tutaj mamy miejsce na kasetkę. To jest nawet instrukcja, jak wpakować papier. Więc sobie otwieramy te arkusze. Dobra, w środku mamy arkusze na zdjęcia. Jeszcze taki pomarańczowy papierek z kodem kreskowym i on służy też kalibracji kolorów. Dobra, i teraz bardzo ważne, którą stroną wsadzamy papier. Czyli musimy włożyć tak, jak jest na zdjęciu. I teraz musimy połączyć się z drukarką za pomocą aplikacji Mi Home. Jak już mamy aplikację gotową, to odpalamy sobie drukarkę przyciskiem Power. Nie mamy czasu na ładowanie, więc podpiąłem powerbank też od Xiaomi. Pali nam się dioda ładowania, pali nam się dioda Bluetootha, no i wyszukujemy sobie drukarki. Jest Mi Portable Photo Printer. Podłączamy się. Dobra, teraz w aplikacji musimy sobie znaleźć nasz sprzęcik. Najszybciej będzie po prostu tutaj wpisać. I nie ma. No i koniec recenzji. Polecam, kupujcie.
A, bo wpisałem printed. Dobra, i jak jesteśmy w aplikacji, to musimy znaleźć naszą drukarkę. No i najłatwiej będzie po prostu wpisać jej nazwę. Printer. Jest, przenośna drukarka fotograficzna Mi. I teraz oba urządzenia się sparują, wyrażamy zgodę na autoryzację, naciskamy przycisk zasilania. Ok, oba urządzenia są sparowane. Jeszcze wybieramy sobie pomieszczenie. No niestety musimy wybrać pomieszczenie, w którym będziemy korzystać z tego. Dobra, chyba możemy zacząć drukować. Pierwsze zdjęcie i możemy sobie wydrukować na przykład mojego selfiaka. Możemy go jeszcze, o ciekawe, możemy edytować. Wybieramy w ilu kopiach ma się wydrukować i lecimy. Uwaga, trzymajcie kciuki. O, coś wychodzi. No na początku ta pomarańczowa kartka, więc może urządzenie się kalibruje, a dopiero potem będzie. Tak, bo jest kalibrowanie drukarki. Okej. Czyli po to jest ta pomarańczowa karteczka. Słuchajcie, gotowe. Mamy pierwsze zdjęcie. Zobaczmy sobie, jak wyszło. No, szału nie ma, ale to jest właśnie taka podobna jakość jak Instaxy czy Polaroidy. Znaczy dla mnie okej, jeżeli ktoś chce mieć taką fajną pamiątkę i sobie przykleić na lodówkę, to no nawet jestem zaskoczony jakością. Bardzo fajne. No dobra, ale lecimy z kolejnymi trybami. To jest na razie pierwsze zdjęcie. Jeszcze mamy kilka prób. Zdjęcie AR. Podziel się swoimi ulubionymi chwilami za pomocą zdjęć AR. Zobaczmy. A, i musimy chyba najpierw filmik nagrać. Dobra, i zobaczmy. Najpierw sobie nagram filmik. Jakiś najprostszy. Cyk, cyk, cyk. Coś tutaj się na krótko nagrywa. Chyba tutaj filmiki są do 15 sekund, więc jeszcze chwilę poczekamy. Dobra, mamy filmik. Możemy go jeszcze edytować, skrócić sobie, ale lecimy dalej. Aha, czyli musimy coś wybrać. Przechwyć zdjęcie z pliku wideo albo wybierz zdjęcie z albumu. No to przechwyć zdjęcie z pliku wideo. Czyli rozumiem, że tutaj wybieramy sobie na początku okładkę na naszym zdjęciu i lecimy dalej. Niech będzie pierwsza klatka. A, no i to jest fajne. Można sobie zrobić taką obramówkę białą, która jest właśnie zdjęcia z Instaxów i z Polaroidów są znane z tego, że mieliśmy taką białą obwódkę. Tu jeszcze możemy zmienić sobie format na kwadrat, ale damy sobie lekką granicę. I drukujemy. Zobaczymy, jak to będzie działało. Dobra, wydrukowaliśmy sobie zdjęcie AR i zobaczmy, jak to działa. Tutaj na dole mamy skaner zdjęć AR. Uruchamiamy go sobie. Ok, to wyszukuje nam fotę. O, popatrzcie. Zdjęcie jest na stole i jak na nie najeżdżam telefonem, to odpala nam się filmik na tym zdjęciu. I to jest mega fajne, bo na przykład możemy sobie nagrać jakiś filmik z wakacji, wybrać z niego taką stop klatkę, wydrukować sobie to zdjęcie, powiesić na lodówce i czasem możemy do niego wrócić, żeby powspominać te dobre czasy, które już minęły.
This is for you.
Więc to jest mega fajna funkcja, to mi się podoba. Dobra, i ostatnia funkcja, jaką tutaj widzę, to jest zdjęcie dźwiękowe. Mamy brak plików audio, czyli musimy sobie coś nagrać za pomocą dyktafonu. Nagraj od 3 do 60 sekund dźwięku, czyli włączamy sobie nagrywanie. Tutaj nagrywa się to, co ja mówię i mamy od 3 sekund do 60. Ok, no to nam w zasadzie wystarczy, czyli przerywamy, zapisujemy. Dobra, lecimy dalej. Teraz musimy okładkę sobie wybrać. Wybieramy taką okładkę. Nie musimy edytować już i drukujemy. Zdjęcie mamy gotowe. Teraz je sobie przeskanujemy. Wracamy do strony głównej. Skanuj, tak, skanuj zdjęcia AR, czyli znowu. O, cicho.
Tutaj nagrywa się to, co ja mówię i mamy od 3 sekund do 60. Ok, no to
Działa. Znaczy, no ta funkcja na pewno nie jest jakaś niesamowita. Nie wiem, może służy do zapisywania sobie jakichś przypomnień. To nie wiem, no spoko, że jest taka opcja, ale nie widzę większego zastosowania. I zobaczymy, co tu jest jeszcze. Kolaż zdjęć, podziel według wzoru siatki, zdjęcie portretowe. Dobra, wybierzmy sobie takie. Użyj innego zdjęcia. Użyjemy sobie moje foto. Dobra, nasze zdjęcia portretowe są gotowe. Wracamy się do strony głównej. Kolaż zdjęć. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Wybierzemy sobie kilka fotek. A, okej, czyli po prostu jakieś takie różne kolaże tworzy aplikacja. Ok, to teraz kilka przemyśleń dotyczących tego sprzętu. Drogi nie jest, bo kosztuje niecałe 300 zł, ale musicie pamiętać o tym, że wkłady do niego kosztują tak między chyba 40 a 70 zł. To jeszcze pewnie zależy, z jakiej dystrybucji, czy oficjalnej, albo ktoś ściąga z Chin. W każdym razie, no trochę trzeba jeszcze zainwestować do tego sprzętu i w jednej paczce widziałem, że jest po 20 fotek. Taka drukarka spokojnie zastąpi nam polaroidy i instaxy. Zdjęcia, jeżeli chodzi o ich jakość, no są trochę porównywalne, no różnicą jest tylko papier. Nie jest taki twardy, znany z polaroidów, ale poza tym naprawdę super sprzęt. Ale wybór jak zawsze pozostawiam Wam. A teraz lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, a w komentarzu dajcie znać, czy kupilibyście sobie taką drukarkę. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!